W najnowszym numerze Angory w formie reklamy Ministerstwo Klimatu i Środowiska opublikowało dwustronicowy artykuł. Artykuł ma tytuł Plan na niższe ceny energii w Polsce. I jest to tak naprawdę taki artykuł sponsorowany, który ma tłumaczyć Polakom, że transformacja energetyczna w Polsce jest konieczna i że jeśli nie będzie tej transformacji, to stracimy znacznie więcej niż jeśli ją przeprowadzimy. Że brak transformacji oznacza dla nas większe koszty niż koszty związane z, z koniecznością przeprowadzenia tej transformacji. A na końcu czekają nas niskie ceny energii. Proszę Państwa, z takim stekiem kłamstw, bzdur, półprawd, niedomówień, manipulacji, propagandy i um, nie, nieprawd, nieprawd i tak naprawdę bezczelnej dezinformacji dawno się nie spotkałem. Przeczytałem dość dokładnie cały tekst tego artykułu sponsorowanego, czy też reklamy, jakkolwiek to nazwiemy, i naprawdę e, można zobaczyć, w jaki sposób nas politycy manipulują. Po kolei wszystko tu omówię. Na początku pierwsze zdanie tego artykułu brzmi: Ministerstwo Klimatu i Środowiska opracowuje własną, właśnie pierwszą konkretną rządową strategię na obniżenie cen energii. Tak naprawdę to zdanie powinno brzmieć troszkę inaczej. Groteskowe Ministerstwo Klimatu i Środowiska realizuje unijną strategię na wystrzelenie cen energii w Polsce w górę. W efekcie doprowadzi to do destrukcji całej gospodarki. Kolejne zdanie. Krajowy plan w dziedzinie energii i klimatu to program na bogatą Polskę, który zagwarantuje bezpieczeństwo energetyczne, a przy tym wpłynie na redukcję negatywnego oddziaływania na środowisko. W rzeczywistości to zdanie z kolei powinno brzmieć tak. Krajowy plan w dziedzinie energii i klimatu to program na szybkie zubożenie Polski, który zagwarantuje pozbycie się i suwerenności energetycznej, i bezpieczeństwa energetycznego, a przy tym nie wpłynie na redukcję negatywnego oddziaływania na środowisko.
Autorzy tego tekstu twierdzą, że Polska i Polacy potrzebują transformacji energetycznej, bo mamy jedne z najwyższych cen energii w Europie. Oczywiście to prawda, że mamy jedne z najwyższych cen energii w Europie, ale autorzy artykułu mylą przyczynę ze skutkiem. Otóż właśnie te ceny energii są tak wysokie, dlatego że przeprowadzamy tę trans- transformację. To cała ta trans- transformacja według wzoru unijnego powoduje, że ceny energii w Polsce są tak wysokie. Choćby kwestia E T S-u, do czego jeszcze wrócę za chwilę. To oczywiście negatywnie wpływa i na gospodarstwa domowe, i na całą gospodarkę, no bo z prądu korzystają wszyscy. Kolejna sprawa. Autorzy tekstu straszą, że rocznie koszty smogu, jakie ponosimy, to nawet sto miliardów złotych. Szacuje się, że z powodu zanieczyszczenia powietrza w naszym kraju co roku przedwcześnie umiera około czterdzieści pięć tysięcy do nawet dziewięćdziesięciu tysięcy osób. No być może tak jest. Nawet y, autorzy nie podali, skąd mają te dane, ale przyjmuj, przyjmijmy, że tak jest. Problem polega na tym, że energetyka, nawet ta na, tak zwana najbrudniejsza węglowa, nie ma żadnego wpływu na smog. Ona po prostu smogu nie produkuje. Smog to jest efekt, rezultat działania przede wszystkim niskiej emisji. Natomiast jeśli chodzi o kominy elektrowni węglowych, czy elektrociepłowni, czy, czy też ciepłowni, one mają powyżej stu metrów wysokości i ten dym gdzieś tam się rozprasza w wyższych partiach atmosfery. Ale co ważniejsze, co ważniejsze, najważniejsze jest to, że te wszystkie obiekty energetyczne podlegają bardzo surowym unijnym normom wynikającym z tak zwanych konkluzji B A T. Oznacza to, że muszą one stosować różnego typu instalacje oczyszczania spalin, instalacje odsiarczania, elektrofiltry, instalacje redukcji tlenków azotu i tak dalej, i tak dalej. W efekcie to, co wydobywa się z komina elektrowni czy też elektrociepłowni, jest znacznie, znacznie czystsze niż to, co wydobywa się z kominów w ramach niskiej emisji. W ogóle to jest nie do porównania. Oczywiście No, to, co wychodzi z tych kominów, rozprzestrzenia się na dużej powierzchni i nie ma możliwości, żeby w ten sposób powstał smog. Na dodatek w kominach elektrowni, elektrociepłowni są specjalne czujniki, które cały czas na bieżąco badają jakość tych spalin. I raporty wynikające z tego, co, co te czujniki uchwycą, są wysyłane do Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska i do Urzędu Marszałkowskiego, przez co organy te mają bezpośredni wgląd w to, co się wydobywa z komina. Co więcej, co więcej, aby osiągnąć normy konkluzji B A T, już przed spalaniem bada się jakość węgla i jeśli nie spełnia on tych norm, to taki węgiel nie może pójść do spalenia. No więc widzimy z każdej strony, że nie ma możliwości, żeby powstał smog, a powietrze nie zanieczyszczane jest przez tego typu instalacje. <clears throat> Dalej w tym tekście czytamy takie dyrdymały, również bez podania źródła, o ekstremalnych zjawiskach pogodowych, których rzekomo jest coraz więcej, które są rzekomo wywoływane w domyśle przez spalanie paliw kopalnych. To oczywiście nie jest prawda. Zauważa to i dość dokładnie omawia profesor Piotr Kowalczak w swojej książce Zmiany klimatu. I co on tam pisze? Nie ma dowodów na tezę, że wzrost stężenia dwutlenku węgla powoduje ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak susze, powodzie i huragany, które staną się częstsze i intensywniejsze. Nawet agenda O N Z u I P C C przyznaje, że nie ma pewności, że zmiany klimatyczne ma-, mają wymierne negatywne skutki globalne w postaci częstszego występowania huraganów, tornad, susz, powodzi i innych klęsk żywiołowych. Co ważniejsze, rzeczywiste dane naukowe podobnie wykazują niewielki lub żaden negatywny wpływ wyżej, wyższej temperatury na rzeczywistość w tym zakresie. No ale widzimy, że autorzy tego artykułu sponsorowanego wiedzą lepiej. Wiedzą lepiej niż to, co mówią specjaliści O N Z u, ci właśnie alarmiści, bo I P C C to są właśnie ci alarmiści klimatyczni, którzy żądają, prawda, obniżenia emisji dwutlenku węgla, żeby nie podnosiła się temperatura na Ziemi.
Autorzy tego tekstu płaczą nad tym, że Polska musi aż dwieście pięćdziesiąt milionów złotych wydawać na import paliw kopalnych. Tak było przynajmniej w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. No ale dlaczego? Dlaczego? No, jeśli chodzi o węgiel, no to zamykane są w Polsce kopalnie, więc ten węgiel trzeba importować w większych ilościach. No to jest jakby sprawa oczywista. Jeśli chodzi o gaz, no to w wyniku transformacji energetycznej budowane są kolejne elektrownie w-, zasilane gazem, więc również gazu potrzeba więcej. Czyli co? Czyli, czyli to, że musimy coraz więcej importować tych paliw, tych surowców, to wynika właśnie z transformacji energetycznej, a nie na odwrót. Nie na odwrót. Mało tego, jak będziemy mieli elektrownię jądrową, to znowu będzie trzeba wydawać grube pieniądze na import uranu. Czyli cała ta transformacja powoduje, że ten import tych surowców będzie większy, a nie mniejszy. Ale widać, autorzy tutaj logiki żadnej nie pró-, nie próbują zastosować. Mało tego, ta sama transformacja powoduje, że import rośnie także z innych kierunków i z innych powodów. No bo musimy importować panele fotowoltaiczne, bo musimy importować e, wiatraki, bo musimy importować e, pompy ciepła. Nie wszystkie, bo część jest produkowanych w Polsce, ale część na przykład z Niemczech, z Niemiec w dużej ilości. Czy też auta elektryczne, no w ogóle się w Polsce przecież nie produkuje. No więc to wszystko będziemy musieli produkować, a wcześniej tego się nie importować, a wcześniej tego się nie importowało. Więc ten import będzie wielokrotnie wyższy. No ale tak jak mówię, logika nie jest silną stroną autorów, czy też autora tego tekstu. Co dalej? Co dalej? Twierdzą oni, że dekarbonizacja spowoduje obniżenie cen energii. Mało tego, oni podają konkretne liczby. Oni już wiedzą, że w roku dwa tysiące trzydziestym energia będzie tańsza o trzynaście procent, a w roku dwa tysiące czterdziestym aż o jedną trzecią, proszę Państwa. Nie wiadomo, skąd oni mają te dane, pewnie wyssane z palca. Tak jak z palca wyssała e, podobne dane, czy podobne informacje podawała premier Ewa Kopacz w dwa tysiące czternastym roku, kiedy twierdziła, że po roku dwa tysiące dziewiętnastym polski prąd nie zdrożeje dla odbiorców, proszę Państwa. No tyle są warte słowa polityków czy urzędników.
W rzeczywistości sytuacja wygląda w ten sposób, że tylko w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego według danych Urzędu Regulacji Energetyki średnia cena sprzedaży energii elektrycznej na rynku konkurencyjnym wzrosła aż o dwieście procent. Aż o dwieście procent. To jest efekt oczywiście, ja już wcześniej mówiłem, E T S-u, ale również budowania odnawialnych źródeł energii, z czym wio-, wiążą się różnorakie koszty w energetyce, jak konieczność wprowadzenia rynku mocy, e, czyli możliwość zastępowania, prawda, możliwość zastępowania odnawialnych źródeł energii wtedy, kiedy one nie produkują energii. Mamy tak naprawdę, budujemy, czy już mamy pr-, praktycznie wybudowaną, e, dublu-, dublujemy, dublujemy instalację energetyczną, bo mieliśmy, prawda, e, instalacje, które, które głównie produkowały prąd, e, prąd z, z, z węgla, prawda, a teraz kolejny cały system, e, ze słońca i z wiatru. To są oczywiście gigantyczne koszty i o tym się oczywiście nie mówi. Natomiast, e, Business Europe podaje, że jeśli w Unii Europejskiej cała ta, e, transformacja pójdzie tak jak trzeba, no to w dwa tysiące pięćdziesiątym roku w Unii Europejskiej ceny energii będą wyższe niż w Chinach i Stanach Zjednoczonych tylko o pięćdziesiąt procent. Natomiast jeśli coś tam pójdzie nie tak w tej całej transformacji, to w dwa tysiące pięćdziesiątym roku ceny energii w Unii Europejskiej będą wyższe niż w Stanach Zjednoczonych i Chinach nawet o trzysta procent. Taki będzie skutek wdrażania tej chorej polityki. Autorzy tego propagandowego materiału snują ro-, rozważania o sz-, na bazie właśnie tych fałszywych, błędnych danych, założeń, o błędnych założeń, snują takie rozważania, że, e, na temat szybszego rozwoju Polski, że poprawi się konkurencyjność przemysłu, że dojdzie do rozbudowy nowych gałęzi przemysłu, gospodarki, powstawania nowych miejsc pracy, prawda? Oczywiście w perspektywicznych sektorach gospodarki. No, co tam urzędnik sobie wymyśli, to tam sobie napisze, prawda? To wszystko ma się oczywiście przełożyć na szybszy wzrost gospodarczy. Problem polega na tym, że będzie dokładnie odwrotnie. Najpierw coraz wyższe ceny energii spowodują, że polska gospodarka będzie coraz mniej konkurencyjna, a potem braki energii, blackouty spowodują, że może dojść do całkowitego upadku gospodarki. Tego należy się obawiać w wyniku wdrażania tej całej polityki. Zresztą widzimy to już na własnych oczach. W roku dwudziestym drugim, w roku dwudziestym trzecim Niemal, po niemal dwieście tysięcy przedsiębiorców zakończyło prowadzenie działalności. W dwudziestym czwartym jest podobnie, podobne liczby już mamy na tapecie. I jaka jest przyczyna? W dużej mierze jest to przyczyna właśnie wzrastających cen energii elektrycznej, również ciepła, a to jest właśnie, to powoduje, że te firmy wszystkie są coraz mniej konkurencyjne. Co ciekawe, inwestorzy zagraniczni również widzą problem i uciekają z Polski. Wielu ucieka z Polski, ale poza Unię Europejską, bo wiedzą, że w innych krajach Unii Europejskiej jest niewiele lepiej. I firmy uciekają czy to do Indii, czy do Maroka, czy do Brazylii, prawda, czy do Tunezji i tak dalej, i tak dalej. Można wymieniać. Ale bajdurzenia autorów tego, tego tekstu propagandowego idą jeszcze dalej. Oni twierdzą, to już się w głowie nie mieści, że państwo, że finanse publiczne, że w finansach publicznych będzie więcej pieniędzy dzięki transformacji, ponieważ nie będzie trzeba wydawać pieniędzy na E T S, na co teraz się wydaje pieniądze, i nie będzie trzeba wydawać na te surowce, prawda? Po pierwsze, przecież to nie finanse publiczne płacą za E T S, nawet finanse publiczne to sprzedają. Budżet państwa sprzedaje uprawnienia i ma za to pieniądze. Natomiast również surowców przecież budżet państwa ani, ani w ogóle strefa finansów publicznych nie kupuje surowców, tak? Surowce są kupowane przez firmy, teoretycznie firmy działające na rynku po prostu. Jaki on tam jest koślawy, mniej czy bardziej, ale jakiś tam jest. No więc jeśli nie będziemy płacić E T S u, jeśli nie będzie, czy te firmy nie będą płacić E T S u, czy te firmy, które teraz kupują surowce, nie będą kupować tych surowców, no to co? Ich nie będzie? No te, co na przykład elektrownie węglowe, które muszą kupować E T S-y, no to ich ma nie być. No to w jaki sposób finanse publiczne przejmą te pieniądze, żeby mieć na co? Na więcej pieniędzy mają na służbę zdrowia i na obronność. Od tych firm, których nie będzie, prawda? Które w tej chwili płacą E T S i kupują surowce za granicą. No, przecież nie będzie trzeba kupować tych surowców, no ale przecież tych pieniędzy nie będzie do budżetu. To jest kompletny jakiś absurd. Ja nie wiem, kto pisał, pisze tego typu artykuły, ale to, jak powtarzam, logiki tu jest naprawdę niewiele. Albo po prostu ci ludzie nie rozumieją w ogóle, na czym polegają finanse publiczne, jak w ogóle funkcjonuje gospodarka i tak dalej.
Co więcej, w tekście jest wyraźnie napisane, że używanie paliw kopalnych ma być zastąpione przez nowe, nieemisyjne technologie. Konkretnie zielony miks energetyczny po wyeliminowaniu węgla i chyba gazu również ma być oparty o odnawialne źródła energii i energetykę jądrową. No dobrze, tylko że problem polega na tym, że odnawialne źródła energii nigdy nie mogą zastąpić węgla i gazu też. Tych właśnie stabilnych źródeł, bo farmy wiatrowe, farmy fotowoltaiczne to są źródła niestabilne, pogodozależne. Nie produkują energii wtedy, kiedy jest potrzeba, tylko produkują jakby w oderwaniu w ogóle od potrzeb, od zapotrzebowania. A energii się nie magazynuje, prawda? Tylko energia, energia, energii musi być, energii, energia musi być w takiej ilości wyprodukowana w danej chwili, ile w danej chwili jest zapotrzebowanie. Wielkos-, wielkoskalowe magazyny energii nie istnieją, nie istnieją. I co? W jaki sposób te, ta, no, no dobrze, ale właśnie, bo e, elektrownia, elektrownie jądrowe są stabilnymi źródłami energii elektrowni jądrowej, więc mogą zastąpić węgiel, gaz jak najbardziej. Tylko że jak to wygląda w rzeczywistości? Proszę Państwa, aktualnie łącznie energetyka węglowa i gazowa ma moc zainstalowaną na poziomie trzydzieści, ponad trzydzieści siedem gigawatów. Tymczasem jedyna w tej chwili już energia jądrowa, która ma być budowana dopiero na Pomorzu, jeśli szczęśliwie zostanie wybudowana i uruchomiona, to będzie rok dwa tysiące czterdziesty, przypominam, to ona ma mieć moc trzy przecinek siedemdziesiąt pięć gigawatów. To oznacza dziesięć procent tej mocy w tej chwili zainstalowanej w węglu i w gazie. No więc co z dziewięćdziesięcioma procentami? Kto to wyprodukuje? No, na to pytanie autorzy artykułu nie dają żadnej odpowiedzi. Ale co więcej, należy sobie zdać sprawę z tego, że zastosowanie wiat-, wiatraków większej ilości, paneli fotowoltaicznych, magazynów energii, aut elektrycznych wcale nie oznacza rezygnacji z paliw kopalnych przecież. Potrzebujemy, żeby je produkować i węgiel, i metale ziem rzadkich, prawda, i innych surowców.
W artykule czytamy o boomie na fotowoltaikę i elektryczne samochody osobowe oraz ciężarowe. Proszę bardzo. Oni już mówią nawet o samochodach ciężarowych i rzekomo jest boom na nie. Oczywiście niczego takiego nie ma. A kiedy w Niemczech i w Norwegii zaprzestano dotować samochody elektryczne, po prostu ten rynek się tam załamał. To samo jest zresztą z innymi, z farmami fotowoltaicznymi, z farmami wiatrowymi. Gdyby nie, gdyby nie dotacje, to tylko powstały, powstałyby w głowach entuzjastów, co najwyżej. Autorzy tego artykułu twierdzą, że transformacja i tak by się odbyła, ale jak będzie sterowana przez polityków, to potrwa krócej i będzie bardziej korzystna dla ludzi oraz tańsza. No proszę Państwa, to tak jakby powiedzieć, że Polska Ludowa miała znacznie efektywniejszą gospodarkę niż trzecia R P. Oczywiście to jest kompletna bzdura. No takie coś to może powiedzieć tylko jakiś ideowy komunista. No bo tu jest stwierdzenie bezpośrednie, że gospodarka planowa, centralnie sterowana, działa lepiej niż gospodarka rynkowa. To powiedzieli autorzy tego artykułu. I nawet się tego nie wstydzą. Wiemy, jak działała Polska Ludowa, wiemy, jak wyszliśmy, że wyszliśmy na tym jak Zabłocki na mydle. Tak naprawdę zdecydowanie byłoby lepiej, gdyby państwo całkowicie odczepiło się nie tylko od energetyki, ale od całej gospodarki i zaczęło, pozwoliło działać siłom rynkowym. No i na koniec tego artykułu jest taki, takie porównanie. Ile mamy wydać na transformację, ile mamy wydać, ile wydamy, jeśli by nie było transformacji. No oczywiście, gdyby nie było, to by było znacznie drożej. I proszę Państwa, to są te koszty, których, które, których pokazałem, jaki jest absurd w ogóle, żeby te koszty tu pokazywać. Czyli ten koszt tego importu surowców, prawda, koszty smogu, <laughs> prawda, koszty, czy koszty ekstremalnych zjawisk pogodowych, prawda. No i jedyny prawdziwy koszt, koszt tych uprawnień do emisji dwutlenku węgla, oczywiście nakłamany, też niezgodny z rzeczywistością, co ciekawe, niezgodny z tym, co mówi samo Ministerstwo Klimatu, bo co innego mówi Ministerstwo Klimatu wczoraj, co innego mówi dzisiaj, a jutro pewnie będzie mówiło co innego, prawda, jak wszyscy politycy. No więc oni tu podali, że w dwa tysiące dwudziestym drugim koszt tych uprawnień to wyniósł dwadzieścia miliardów złotych. To oczywiście jest nieprawda, bo dwadzieścia miliardów złotych to zapłaciła Sama jedna firma P G E, prawda, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim koszty E T S-u dla całej gospodarki to wyniosły pięćdziesiąt trzy przecinek sześć miliardów złotych. Czyli, czyli w tym momencie mogliby, mogliby sztucznie, nieuczciwie podnosić, znaczy uczciwie właśnie, uczciwie podnosić, podać prawdziwe liczby, podnosić te, te cyfry, podać w rzeczywistości jak było, to oni teraz tu obniżyli, nie? Teraz to obniżyli. Nie wiem, skąd oni mają te dane, ale jakiś chyba totalny nieuk pisał ten cały tekst sponsorowany, tekst reklamowy, jakkolwiek go nazwać. E, niestety, problem jest bardzo poważny. Z tego tekstu wynika, że Ministerstwo Klimatu robi sobie po prostu z nas jaja. Robi sobie z nas jaja. Kłamie w żywe oczy. I najgorsze jest to, że ludzie w to wierzą. Ludzie w to uwierzą, bo ludzie się na tym nie znają, nie rozumieją tych, tych mechanizmów, prawda? I pomyślą, że to je, rzeczywiście tak wygląda. Że tak, ta transformacja nas uratuje. A jest dokładnie odwrotnie. Oni tak nas kłamią cały czas, bo się obawiają buntu. Bo się obawiają buntu, żeby, bo, bo gdyby nie kłamali, to ludzie w końcu na podstawie choćby rachunków, prawda, które dostają do zapłaty za energię, to by się w końcu zorientowali, że idziemy w złym kierunku. I oni się boją tego buntu. I żeby uspokajać ludzi, to właśnie tak bezczelnie kłamią. Niestety, taki jest efekt tego, że Polska jest członkiem Unii Europejskiej i musimy wdrażać, realizować tę totalnie absurdalną i szkodliwą dla nas politykę. I dopóki będziemy w Unii Europejskiej, nie będzie innej możliwości. Bo jeśli nie będziemy tego robić, to czekają nas kary Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tyle. Dziękuję za uwagę.